Jest to rzecz oczywista, że jak mówimy o historii w takich trudnych czasach, czasach, takich dramatycznych czasach, w jakich żyjemy, to każdy szuka paraleli, a jak tutaj w dyskusji też to wypadło. Nie chcę wejść teraz w szczegóły, to chcę tylko podkreślać, że jest pewien mit, pewien obraz, który według selekcji tych informacji, które docierają do polskiej opinii publicznej, powstało, jakby Węgry nie pomagałyby Ukrainie. Jest to pomyłka. Po prostu Węgry od początku wybuchu wojny, napadu na Ukrainę stoją jednoznacznie, potępiają agresję. W pierwszym dniu premier Węgier, którego nazwisko tutaj padło, tylko żebyśmy pierwszego dnia tego wzięli, stanął przed kamerami i powiedział, że teraz jest taki moment, kiedy musimy odłożyć wszystkie pretensje, które do tej pory e, mieliśmy z powodu polityki mniejszościowej ukraińskiej. Musimy pomagać Ukrainie. I żebym tylko e, ostatni piątek e, wziął, nowo wybrana e, e, pani prezydent, e, widzę, że dotarło do e, Polaków, e, na Facebooku e, dała post, e, że od początku mówię, że tej agresji nic nie może usprawiedliwić.
Pani prezydent. Słyszałem to. Katalin Nowak.
E, jeśli ktoś ma e, zainteresowanie e, albo wątpliwość względem e, powodów tego, że dlaczego częściowo inne są środki, którymi Węgry mogą pomagać Ukrainie, a czym Polacy mogą pomagać. Ja zawsze jestem chętny do rozmowy, nie chcę teraz, ponieważ nie o tym jest nasza rozmowa, rozmowa, ale wszystkich, jak ktoś ma wątpliwość, proszę, jestem w biurze czasami i chętnie z wszystkimi podzielę na te informacje, które to, kto czyta węgierskie media, może wie, mieć. Oczywiście Polacy, z wyjątkiem niektórych, którzy znają języka węgierskiego, są pozbawieni możliwości czytania całej, całej palety informacji co do węgierskiej polityki.
Tłumaczenie na angielski jej przemówienia w Parlamencie Europejskim w okresie z ukraińskim.
I jeszcze pozwolę sobie dodać jedno zdanie do tego, co Michał Pilecki tutaj na początku ogłosił, prawda, że jutro odbędzie się o godzinie, od godziny dwunastej najpierw msza święta o pokój, a potem koncert uroczysty na pamiątkę powstania Węgierskiego i Dnia Polsko-Węgierskiej Przyjaźni w Kościele Garnizonowym pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej.
Tak. Ale
Michał Kwilecki powiedział, że, co jest absolutnie prawdą, że wstęp jest wolny, ale jednak wszystkich zachęcałbym, żeby portmonetki nie zostawili w domu, ponieważ organizatorzy ogłosili też zbiórkę na rzecz ofiar wojny na Ukrainie.
w domu.
I bardzo dziękuję jeszcze raz za ten piękny panel, za ten piękny wieczór.